3, 2, 1. Jest!
Bardzo ładne kolory, takie srebrno, złote, zmieniają się te kolory, piękne jest.
Super ta choinka, taka dostrojona bardzo. No ten śnieg, pada choinka, wszystko, ludzie, Mikołaj, genialnie jest.
Choinka najbardziej ładna, bombki super.
Jest piękna jak zwykle, jak co roku.
To już tradycja, od wielu lat to robimy, od wielu lat w tym właśnie miejscu. Myśmy już ten okres starali się rozpocząć wcześniej, różnego typu dekoracjami świątecznymi, jarmarkiem bożonarodzeniowym, ale to jest takie podsumowanie i to faktycznie wchodzi w grę. Choinka jest ekologiczna, ona zużywa mniej więcej tyle prądu co czajnik.